And sleeping and living.
Cześć, to ja. Przyjemność. Myślicie, że mnie tu nie ma? A jednak. Cała przyjemność w pudliszkach.
All my little plans and schemes. No need to be alone. Don't have to be alone. 'Cause it's real love.
Spróbuj jeszcze delikatniejszej czekolady Milka. Delikatność smakuje lepiej.
Poznaj nowy, szybszy Ibuprom Max Rapid. Zwalcza ostry ból głowy, pleców i zębów. Trzy razy szybciej dzięki nowoczesnej formule wchłaniania. Ibuprom Max Rapid to najszybszy lek na ostry ból. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Ibuprom Max Rapid. Nic nie działa szybciej na ostry ból.
Spójrz, świat stanął na głowie i nawet niewielka firma, tracąc dane, może stracić tak wiele. Pomyśl więc o bezpiecznych kopiach, by zamiast strat liczyć nowych klientów. Sieciowe zabezpieczenia aktualizują się same, a numerów PESEL i N I P strzeżemy jak oka w głowie. Chroń swoją firmę z siecią Orange, z usług której korzysta większość firm, i zyskaj spokój oraz Samsung Galaxy S dwadzieścia trzy w supercenie. Orange dla firm. Dobrego jutra.
Orange. No to zgadujemy.
Tłuste jedzenie. Poczucie pełności. Ciężko na żołądku.
Gazy.
Rozwiązanie.
Trawisto.
Sięgnij po Trawisto. Trawisto wspomaga trawienie, eliminację nadmiaru gazów, wspiera pracę żołądka, wątroby i jelit. A jeśli chcesz dodatkowo zadbać o linię, Wypróbuj nowość.
Szczupła sylwetka.
Trawisto Slim.
Państwo.
Ibuprom Max Rapid.
Farmaceutą.
Każde wytarcia. Spotkami świata.
Ogromnej.
Wszystkie zabrudzenia bierz do siedmiu stron, a potem kółko. A wy puści skonsultuj.
Ostry ból głowy. Rapid.
Konsultuj się z lekarzem.
Z bilastyną. Farmaceutą. Farmaceutą.